Witam serdecznie. Emilia Hamerlik i Alicja Kuszowska.
Witamy.
Witamy bardzo serdecznie.
Mieliśmy okazję przed chwilą albo na żywo, albo online usłyszeć Was we wspaniałym koncercie, który jest projektem zatytułowanym Hey Girl. I chciałam zapytać Was na początek o to, co było pierwsze? Czy pierwszy był pomysł na projekt i repertuar, czy pierwsza była wasza przyjaźń, wasze wsparcie, o których tak dużo mówiłyście i w tekstach piosenek, które zaprezentowałyście, ale też na samym początku koncertu o tym wspomniałyście. Więc co było pierwsze?
To może ja zacznę. Więc tak. Zaczęło się od, myślę, że naszej przyjaźni, jak Alicja.
Myślisz?
Jestem tego pewna. <laughs> Poznałyśmy się na studiach tutaj w Bydgoszczy, w Akademii Muzycznej. Aktualnie już jesteśmy absolwentkami. Natomiast wszystko się zaczęło tutaj, w murach Akademii, kiedy to podczas wszelakich egzaminów czy różnych koncertów mogłyśmy wspólnie śpiewać. I stąd po jakimś czasie stwierdziłyśmy, że być może fajnie by było pośpiewać wyłącznie w duecie, sprawdzić się, stworzyć projekt, z którym będziemy mogły się utożsamiać. I tak to powstało.
Chyba właśnie na tej zasadzie, że najpierw była przyjaźń i stwierdziłyśmy, że musimy to jakoś spożytkować, bo śpiew i jakby muzyka jest pasją i moją, i Emilki, więc najlepiej to połączyć właśnie w ten sposób, tą przyjaźń i naszą pasję.
A jeszcze dodam fakt, że swego czasu mieszkałyśmy i mieszkamy w sumie nadal razem. Tylko pomógł, ponieważ w wolniejszych momentach mogłyśmy po prostu się spotykać i ćwiczyć wspólnie.
A powiedzcie, chciałam zapytać o repertuar, bo założeniem projektu jest, jak mniemam, przedstawienie sylwetek kobiet, które szczególnie odcisnęły się w muzyce. Przedstawiłyście nam dzisiaj zagraniczny repertuar. I czy to jest koncepcja, czy to jest część koncepcji tego projektu, czy dlaczego nie ma tutaj polskich wokalistek?
To jest raczej taka koncepcja. Może w przyszłości nam się to rozwinie, ale jakoś obie mocno chyba też lubimy śpiewać po angielsku. Niestety dla naszego języka polskiego, bo warto jakby pielęgnować ten nasz język polski, ale chciałyśmy zrobić po prostu taki projekt z zagraniczną muzyką, żebyśmy mogły naprawdę zaśpiewać to, co kochamy i no, wokalistki, które są naszą inspiracją, bo były i te znane, i trochę mniej, bo pewnie niektórzy nie tak mainstreamowo nie znają na przykład Lianny La Havas albo Sary Bareilles, więc chciałyśmy jakoś tak.
Zgadzam się w 100%. <laughs>
No właśnie na dwa głosy dzisiaj tutaj i zaśpiewałyście na dwa głosy i odpowiadacie na pytania też każda ze swojej perspektywy, a rozmawiałyśmy w kulisach o tym, że jesteście zupełnie różne. Słuchając was, kiedy śpiewałyście osobno, pomyślałam sobie, jak one to zrobią, że te dwa różne głosy, te dwie różne energie, dwa różne temperamenty połączą się w coś jednego, dużego, wspólnego i powiem szczerze, że byłam zachwycona tym połączeniem.
To znaczy tak, może powiem, że dla nas, o właśnie, dziękujemy, aczkolwiek dla nas to jest też zagwozdka, dlaczego tak jest.
Dziękujemy bardzo. Tak, też byłyśmy same w szoku, jak pierwszy raz sobie śpiewałyśmy.
Bo rzeczywiście, tak jak mówisz, no, mamy świadomość tego, że nasze emisje są zupełnie różne, artykulacja też zupełnie różna, natomiast gdy śpiewamy razem, musimy tak się zmiksować, żeby to brzmiało dobrze, żeby słuchacz był zadowolony, no i my, i nasze gusta. <laughs>
No bo w sumie jakby to też nie tylko jest wokal, jak widać, i fizycznie się troszeczkę różnimy i charakterem, więc tak jak wcześniej też rozmawiałyśmy, no ewidentnie przyciągają się te przeciwieństwa. Właśnie.
Nawet można powiedzieć więcej, nie tylko się przyciągają, ale się doskonale uzupełniają. Chciałam jeszcze wrócić do repertuaru, ponieważ powiedziałyście tutaj, że wybieracie wielkie kobiece postacie, ich repertuar prezentujecie. A zaśpiewałyście też jedną piosenkę z popkulturowego zespołu, pierwszego chyba żeńskiego zespołu, czyli Spice Girls. I chciałam się zapytać o to, czym dla was było przełożenie piosenki popowej, popkulturowej, takiej właściwie ikony popkultury na język muzyki, którą prezentujecie, czyli oscylujący między jazzem a soulem.
Kiedy rzeczywiście tutaj wybierałyśmy utwory do repertuaru, Zahaczałyśmy o różne utwory i to właśnie mniej znanych artystów, artystek, ale również chciałyśmy troszeczkę zaczerpnąć z kultury masowej, tak żeby znaleźć też takiego odbiorcę, który będzie to kojarzył, ale być może w takiej wersji też mu się to spodoba. Myślę, że to jest odpowiedź na to pytanie.
Tym razem ja się zgadzam. <laughs>
A jeżeli jesteśmy już przy odbiorcach, to chciałam was zapytać, i to oczywiście pytanie tendencyjne w obecnych czasach, ale wydaje mi się, że bardzo ważne w mówieniu o sztuce, o tworzeniu, o byciu artystą w czasach, kiedy nie ma odbiorcy. Nasz koncert dzisiaj odbył się z udziałem bardzo niewielkiej, kameralnej publiczności. Więcej osób obejrzało ten koncert online. Ale opowiedzcie, jak to jest być twórcą, który tworzy, właśnie czy tworzy, czy ta nowa taka perspektywa tworzenia dla odbiorcy, który nie wiadomo gdzie jest, kim jest, czy w ogóle jest, jak to wpływa na waszą twórczość? Brak kontaktu z odbiorcą, bezpośrednim odbiorcą, bądź teraz z taką bardzo niewielką grupą odbiorców.
Myślę, że generalnie sytuacja wszystkich, każdego muzyka, wokalistę, twórcę zaskoczyła totalnie. Ja na przykład musiałam wyjechać do swojego rodzinnego miasta. Tam spędziłam bardzo dużo czasu, typu to były jakieś 3 miesiące. I na początku rzeczywiście no, był to kryzys. Nie boję się użyć tego słowa. Nie wiedziałam, co będzie za jaki czas w ogóle wrócimy do normalnego funkcjonowania. Ale po pewnym czasie stwierdziłam, że dobra, bierzesz się w garść, musisz coś zacząć robić. I ten czas ostatecznie okazał się dosyć, jakby to powiedzieć, rozwojowy, ponieważ powstało gdzieś tam przelanych na kartkę później parę takich projektów czy utworów, które myślę, że za jakiś czas być może gdzieś tam się pojawią. I są to autorskie utwory, ponieważ same też w tej sytuacji musiałyśmy same o wszystko zadbać, czyli o warstwę tekstową, o warstwę muzyczną i nauczyłyśmy się wielu rzeczy przez to, więc ostatecznie według mnie ten czas nie był złym czasem. No ale wiadomo, teraz już kiedy możemy się spotykać normalnie z muzykami, z naszymi przyjaciółmi, śpiewać wspólnie, muzykować, no to jest nieocenione.
Jakby zgadzam się z Emilką, co powiedziała. Ten czas był ciężki i pewnie ten sam początek był dla wszystkich szokiem, ale myślę, że jak artysta się miał w końcu taką możliwość, że się zamknął w tych czterech ścianach, to był bardzo owocny czas. Ja sama się zdziwiłam, jak bardzo owocny był dla mnie w tworzenie jakichś nowych rzeczy. A jeśli chodzi o samego odbiorcę, no to jakby dzisiaj też byliśmy świadkiem tego, że jest odbiorca, on jest chętny. Więc zobaczymy, co przyszłość pokaże.
A powiedzcie, gdzie można znaleźć informacje o was, o projekcie Hey Girl i co zrobić, żeby zaprosić was w inne piękne miejsca, żeby usłyszeć waszą muzykę?
Ten projekt w zasadzie dopiero raczkuje, <laughs> także zapraszamy do kontaktu. Jeśli ktoś z Państwa byłby zainteresowany tym projektem czy czymś innym w naszym wykonaniu, to zapraszamy bezpośrednio, indywidualnie albo do mnie przez Facebook, albo do Alicji. No tak. Co więcej?
Zapraszamy. <laughs>
Chciałam na koniec zapytać jeszcze o Kacpra Kasprzaka, który grał na pianinie. Siłą tego projektu Hey Girl są oczywiście, co oczywiste, kobiety i kobiecy repertuar i wasza siła na scenie i duet, który idealnie się uzupełnia, duet, który tworzycie. Natomiast widziałam, że Kacper w ostatniej części koncertu, kiedy wykonywałyście piosenkę Whitney Houston I'm Every Woman, śpiewał pod nosem. Wy tego nie zauważyłyście, ja tak. I chciałam zapytać, właściwie mogłabym Kacpra, to najlepiej Kacper odpowiedziałby na to pytanie, natomiast projekt kobiecy z mocną kobiecą ideą, jakby skąd pomysł na pianistę mężczyznę i jak układa wam się współpraca, jak Kacper też w tym kobiecym projekcie się odnajduje?
No jak było widać, śpiewał pod nosem, więc chyba się odnajduje. I współpracuje nam się też bardzo dobrze, jak się nie spóźnia na próby, ale to raczej się nie spóźnia, ale zdarzyło się. I nie wiem, co mam dalej powiedzieć. <laughs> Przepraszam.
Jeśli chodzi ogólnie o ten projekt, to jakby przy wymyślaniu w ogóle repertuaru, formuły tego koncertu chciałyśmy, żeby on był na troszeczkę większą scenę, żebyśmy mogli to zagrać w większym składzie z bandem. Natomiast wiadomo, tak jest też super, tak jest kameralnie, tak możemy poczuć właśnie intymność na scenie. A kwestia tego, że muzykiem jest mężczyzna, a nie kobieta, a stoi z nami na scenie, a wykonujemy projekt w zasadzie mówiący o sile kobiet, to w niczym, myślę, nie przeszkadza. Bo mimo wszystko to No to jednak bez nich.
Pięknie wspierał tę waszą kobiecą siłę.
Tak.
Na kogoś musimy sobie ponarzekać.
Bardzo serdecznie wam dziękuję. Emilia Hamerlik, Alicja Kuszowska zagrały dzisiaj dla nas piękny koncert projektu Hey Girl.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.